Patison. Taka rzadka już roślina uprawiana w ogrodach. Powiem szczerze, że rzadko się spotyka z tym, żeby ktoś w ogóle patisony jadł. Głównie można je znaleźć w słoikach jako marynowane. Ale ja bardzo lubię patisona, bo uważam, że świetnie nadaje się do takiej potrawy jak frytki. Frytki z patisona są wyjątkowo smaczne. Patison jest na tyle twardy, że można go smażyć jako frytki w głębokim tłuszczu. On się nie rozpada tak jak cukinia albo inne dyniowate. Sprawdza się znakomicie. Jest to zdrowsza, tak myślę, alternatywa dla frytek. Bardzo smaczna, dzieci lubią, słodkawy w smaku, więc można spróbować. Rzadko można kupić patisona w sklepach w sezonie, a tak można mieć swojego. Ja tu mam jakąś odmianę disco wczesną, już ją kiedyś miałam. Można w zasadzie moim zdaniem wysiać obojętnie jaką. One są wszystkie bardzo podobne w smaku i wszystkie mniej więcej są tak samo odporne na choroby i szkodniki.